Ryzykowna, ale udana interwencja. Dybala. Dybala! Bramka, tak, pada gol! Ależ huknął! Nie mogę wyjść z podziwu!
Bramkarz też chyba myśli podobnie. Zresztą nawet kibice przeciwników docenili klasę i precyzję tego uderzenia.
Ta bramka musiała w końcu paść. Przy takiej przewadze i tylu strzałach było to tylko kwestią czasu.
Tak, mają przewagę w każdej dziedzinie. Ten mecz toczy się na ich warunkach. Perfekcyjnie kontrolują jego przebieg.
jeden do zera. Przewaga nie jest bezpieczna. Będą dośrodkowywać z rzutu rożnego. Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Ależ znakomicie teraz wypiąstkował to dośrodkowanie. Christian Eriksen! Tak, tak! Piłka w siatce! Bramka po takim strzale! No akcja stadiony świata!
Strzał niemal idealny. To jest piękne w tej grze. Ni stąd, ni zowąd mamy jednego z najpiękniejszych goli w sezonie.
Umiejętność bycia w odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie jest kluczowa dla rasowego napastnika. Spodziewał się takiej reakcji bramkarza i fantastycznie ją wykorzystał.
Racja, Darku. Z pierwszym strzałem bramkarz sobie poradził. Przy dobitce nie miał nic do gadania.
Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz.
Goal for Tottenham Hotspur, number twenty-three.
Arturo Vidal. Barcelona teraz przed szansą, popatrzmy. I teraz Messi. Niesamowicie strzela Messi i jest bramka!
Wspaniale to zrobił argentyński napastnik.
Ależ on dzisiaj jest skuteczny, trafia do bramki już drugi raz. Spójrzmy na to z innego kąta. Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie. Dybala. Przy piłce Ronaldo. Ależ petarda! Tak, tak, piłka w siatce! Bramka po takim strzale! No akcja stadiony świata!
Strzał niemal idealny. To jest piękne w tej grze. Ni stąd, ni zowąd mamy jednego z najpiękniejszych goli w sezonie.
Mamy powtórkę bramki i ich przewaga zarysowuje się coraz wyraźniej.
Tym golem chyba pogrzebali już szanse rywali nawet na remis.
Chociaż nie dobiegła końca jeszcze pierwsza połowa, mecz staje się jednostronny. Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Arturo Vidal. Piłka u Messi. Ładnie! Tak jest! Bramka i to jaka! To był strzał, jakie rzadko oglądamy. Mógłbym powiedzieć, zamawiamy, Jacek, więcej takich strzałów.
O, popieram, poprosimy takie w każdym meczu.
Popatrzmy, Jacku, na tę bramkę strzeloną przez kapitana.
Widać było, że chciał dać przykład swoim kolegom.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Jest jeden do zera, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Rozpoczynają kontratak. Martinez. Ale strzał! Tak, tak! Piłka w siatce! Bramka po takim strzale! No akcja stadiony świata!
Strzał niemal idealny. To jest piękne w tej grze. Ni stąd, ni zowąd mamy jednego z najpiękniejszych goli w sezonie.
Nie wiem, czy taki miał zamiar, ale wyszło znakomicie. Liczy się gol.
Zaryzykował i dość niespodziewanie zmienił wynik tego spotkania.
Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie. Juan Cuadrado. Co za uderzenie! Bramka, tak, pada gol! Ależ huknął, nie mogę wyjść z podziwu.
Bramkarz też chyba myśli podobnie. Zresztą nawet kibice przeciwników docenili klasę i precyzję tego uderzenia.
No i proszę, bramka, mówią, że ta noga służy mu do podpierania.
Zaryzykował i opłaciło się. Piękna bramka.
Spójrzmy na to z innego kąta. No i prowadzą w tym spotkaniu dwa do zera. Ta. Musi uważać, rywal blisko.
Ależ wspaniale teraz! Jest gol! Taki strzał! Z takiej odległości jestem w takim samym szoku jak bramkarz.
Ta bramka będzie przebojem podsumowania kolejki.
Co strzał, to bramka niesamowite.
Takie mecze nie zdarzają się często, ale trzeba przyznać, że jest dziś w fantastycznej dyspozycji.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna. Antoine Griezmann. Dembele! Jest gol! Taki strzał! Z takiej odległości jestem w takim samym szoku jak bramkarz.
Ta bramka będzie przebojem podsumowania kolejki.
Powtórka najlepiej przekonuje, że są dziś nie do powstrzymania. Znakomita gra.
Doskonała gra i myślę, że pewnie zmierzają po zwycięstwo w dzisiejszym spotkaniu.
No, nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala. Upamecano ma możliwość zagrania do kolegi. Nieprawdopodobne! Tak jest! Bramka i to jaka! To był strzał, jakie rzadko oglądamy. Mógłbym powiedzieć, zamawiamy Jacek więcej takich strzałów.
O, popieram, poprosimy takie w każdym meczu.
No bramkę zdobył obrońca, można powiedzieć, trochę wychodząc ze swojej nominalnej roli.
I bardzo dobrze, im bardziej uniwersalny zawodnik, tym więcej może dać drużynie.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. No, przewaga zaczyna być widoczna. dwa do zera.